W Szkole Podstawowej numer trzy Wolsztyński Oddział Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w sobotę dwudziestego pierwszego grudnia zorganizował spotkanie wigilijne dla dzieci sprawnych inaczej, które ze swoimi rodzicami przybyły, by spędzić wzruszające chwile.
Przekażą dla każdej rodziny światełko betlejemskie i kartkę z życzeniami od zuchów i harcerzy. Proszę dziewczyny. A ja może jeszcze przeczytam takie słowa. Już się przybliża ta noc grudniowa, by wielką radość ogłosić wszędy. Serca i myśli już przygotować, czas do kolędy.
Przy organizacji tej imprezy pomogli jak zwykle sponsorzy, którzy także byli zaproszeni na tę uroczystość. W spotkaniu uczestniczyli także harcerze ze Związku Harcerstwa Polskiego, którzy przynieśli ogień betlejemski. Dzieci mocno przeżywały te spotkanie. Tradycyjnie łamanie się opłatkiem podkreślało symbolikę tej uroczystości.
Proszę się łamać opłatkiem, składać sobie życzenia, częstować się tym, co jest wszystko na naszym skromnym stole. Dziękuję.
Powiedz Kamila. Ślicznie Kamila podziękowała Gwiazdorkowi. Tak? Tak, dostaniesz, Damian, paczkę, już dostaniesz.
Nek malutki, oczka miał błyszczące, kręcą mu się oczki, figurki sterczące. Buzia cała czarna, jak ta czekolada, ten mały murzynek po murzyńsku gada.
Ślicznie, ślicznie śpiewałeś, pięknie, brawa ogromne i pa... I na... Boją się jak wierzę. Proszę bardzo.
Santa Mikołajki.
Ślicznie, brawo dla Darka. Uściskaj Mikołaja ładnie. O właśnie, pięknie, Darku.
W księgach zapisane, ja od prezentu bym wolała spotkanie z Panem. I wiem od Dzieci, że z radością chciałyby słuchać Pana głosu. Znów ogrzejemy Panu uszy piosenką gorącą jak rosół. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas. Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz. Kochany panie Mikołaju, dziewczynka z bardzo smutną minką pyta mnie o to, czy pan znajdzie prezent pod choinką. Czy ktoś o panu nie zapomni, że panu smutno będzie potem? Dzieci chcą panu dać w prezencie serca szczero złote. Takie serduszka pięknie grzeją w długich podróżach wśród zamieci. Dzieci są Pana Mikołajem, a Pan jest Mikołajem dzieci. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnąca.